Pośród chmur manewrują, pomiędzy wrogów latują, skrzydeł głuchy śpiew, łuskowaty zew, lód i ogień nurkują. Smoki wzlatują ponad śnieg i lód, pomiędzy chmury tam gdzie wichru chłód, konflikt rozgorzał i objął przestworza, zwiastują, że skończy się źle. O nie! Wejście smoków rozpocznie dziś się!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami seria Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie sześć pakietów kart. Lecimy! O, epic na dzień dobry. Super. Tylko czy też będzie super? Oto jest pytanie. Uwaga, sprawdźmy to. Mhm. Mykamy dalej z tymi otwieraniem pakietów. Gdzie jest ta upragniona legenda? Dobra legenda. Cóż. Może coś się popsuło w H S-ie? Chyba nie. Choć wszystko możliwe. Zobaczymy, jak to będzie. I to się okaże. No cóż. Sami widzicie, jak to jest. I ostatni pakiecik. No ładnie. No i to tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!